Cześć wszystkim, dzisiaj będzie o zasadach gry Maskarada. Maskarada jest to y, imprezowa gra blefu. Jest to bardzo szybka i bardzo prosta, jeśli o zasady chodzi, pozycja. Przygotowania do gry obejmują y, rozdanie każdemu z graczy po sześć monet, y, a także położenie tutaj na stole planszy sądu i wybranie odpowiednich kart. Mamy karty, które przedstawiają postaci, jest ich bodajże szesnaście i z tych szesnastu kart wybieramy sobie te, które będą brały udział w rozgrywce. W instrukcji mamy taki przykładowy wariant, który nam mówi, jakie karty przy jakiej liczbie graczy biorą udział w grze. Możemy także, możemy także wyłożyć na stole takie znaczniki, żeby ci, którzy nie znają tych postaci, nie wiedzą, jakie postacie grają, mogły sobie widzieć, kto po prostu bierze udział w tej rozgrywce. Na kartach pomocy mamy rozpisane, rozpisane funkcje tych wszystkich postaci i dokładne ich działanie. Rozgrywka wygląda w ten sposób, że każdemu z graczowi rozdajemy po jednej odkrytej karcie. Kiedy każdy z graczy ma jedną postać i swoje sześć monet, to zakrywamy te karty. Celem gry jest zdobycie trzynastu monet i wówczas gra kończy się zwycięstwem tego gracza, który spełni ten warunek, lub też gra może się jeszcze skończyć, kiedy któryś z graczy zbankrutuje, wówczas wygrywa ten, który ma tych monet najwięcej. Po kolei każdy z graczy wykonuje jedną akcję. Tych akcji mamy trzy. Pierwszą akcją jest podejrzenie karty, którą posiadamy. Podglądamy, jaką kartę tutaj mamy. Drugie działanie to jest potencjalna zamiana tych kart. Bierzemy kartę swoją i kartę innego gracza i pod stołem możemy je zamienić lub też nie, a następnie oddajemy temu graczowi tę kartę. Trzecia możliwość to jest ogłoszenie nazwy postaci, aby aktywować jej umiejętność. Jeżeli ten gracz powie, że jest złodziejem, tak jak widzieliśmy, że, że ta karta tutaj była, to złodziej, i żaden inny gracz nie zaprotestuje, bo inni gracze właśnie mają możliwość ewentualnego protestu. Załóżmy, że nikt nie protestuje, wówczas ten gracz, który ogłasza się tym złodziejem, nie odkrywa swojej karty, lecz wykorzystuje umiejętność złodzieja, czyli zabiera po jednej monecie swoim sąsiadom. Jednakże przez to, że on tej karty nie odkrywa, nikt nie ma pewności, czy tak naprawdę jest tym złodziejem, czy też nie. Załóżmy, że ten gracz y, mówi, że jest królem.
Ale ten gracz i ten gracz mówią, że to nieprawda, ponieważ to oni są królami. Wówczas wszyscy gracze protestujący oraz ten gracz, który ogłasza, że jest królem, odsłaniają swoje karty i wówczas ci wszyscy, którzy nie byli królem, ten gracz się królem okazał, płacą do sądu po jednej monecie. Także ten gracz i ten gracz płaci do sądu po jednej monecie, a ten gracz dodatkowo, czyli ten, który faktycznie się tym królem okazał, wykorzystuje umiejętność swojej postaci, a więc dostaje jeszcze trzy monety. Następnie wszyscy zakrywają swoje karty. Jeżeli na przykład mamy turę teraz tego gracza, a w poprzedniej turze ten gracz protestował i okazało się, że tutaj on wcale nie jest królem, lecz jest sędzią, wówczas on nie może ogłosić już tożsamości swojej postaci, ponieważ wszyscy widzieli, że, że był on sędzią. Musi on wykonać akcję potencjalnej zamiany. Podobnie jest na początku rozgrywki, to znaczy po tym, jak te karty zostaną zakryte i ym, pierwsze cztery tury gry odbywają się właśnie w ten sposób, że gracze dokonują tej zamiany, czyli nie mogą ani ogłosić nazwy postaci, ani podglądać swojej karty, po prostu dokonują zamiany. Jeśli chodzi o zasady, to w sumie jest tego tyle. Może jeszcze tylko powiem, jaka postać co robi. Także mamy sędzię. Sędzia zabiera monety z tej planszy sądu. Król, tak jak już mówiłam, trzy monety z banku. Wiedźma. Wiedźma zamienia się swoimi pieniędzmi z innym graczem. Przepraszam cię, kotku. Biskup. Biskup zabiera najbogatszemu graczowi dwie monety. Złodziej zabiera sąsiadom po jednej monecie. Królowa. Królowa zabiera, dostaje dwie monety z banku. Mamy też błazna. Błazen dostaje jedną monetę i może dokonać potencjalnej zamiany dwóch kart innych graczy. Wdowa wyrównuje stan posiadanych monet do dziesięciu. Oszust w momencie, kiedy ktoś ogłasza się oszustem i wygrywa grę on, jeśli posiada dziesięć monet, a nie trzynaście. Szpieg może podejrzeć karty przed dokonaniem potencjalnej wymiany, zamiany. Inkwizytor. Inkwizytor wyznacza innego gracza, który następnie musi odgadnąć, jaką ma postać. Jeśli się pomyli, musi zapłacić inkwizytorowi cztery monety. I są również wieśniacy, jest ich dwóch. Wieśniacy otrzymują jedną monetę, jeśli w grze mamy jednego wieśniaka, jeśli mamy dwóch wieśniaków, to dwie monety.
Tyle jeśli chodzi o maskaradę i do usłyszenia następnym razem.